Witajcie, dzisiaj będzie o filtracji, ale nie o filtracji wody w akwarium, tylko o przygotowaniu wody do akwarium, bo mam filtr R O marki Arka Aquatic i oni nas do tej pory przyzwyczaili do takich potworów jak myAqua tysiąc dziewięćset czy myAqua trzy tysiące osiemset, gdzie te filtry to są potwory i produkują ogromne ilości wody. Tutaj mamy, poszli w drugą stronę, ale taki kompaktowy, ładny zestaw o nazwie myAqua czterysta, czyli ten zestaw produkuje czterysta litrów wody na dobę wody R O. Niestety, jak tak patrzę na pudełko, nie ma tutaj żywicy, więc to nie produkuje wody RODI, ale po lekkim upgrade'zie, bo taki zestaw idealny jest do akwarium słodkowodnego, a jeżeli byście chcieli do akwarium morskiego, to powiem Wam za chwilę, jak to stuningować, żeby woda miała przewodność zero zero, bo tu coś czuję, tego z tych samych zer nie będzie, chociaż mogę się mylić. Sprawdzimy. Zapraszam na unboxing, zobaczymy, jak to wygląda i jak to działa. Zapraszam na film. Kanał sponsorują Tetra, między innymi producent pokarmów, Aquel, producent między innymi filtrów akwariowych oraz sklep internetowy i stacjonarny Trzmiel. I co my mamy na pierwszej stronie opakowania? Nie dawałem dodatkowego światła i tak trochę to słabo wygląda, bo słońce mi tu włazi przez okno, ale chyba widzicie. Arka myAqua czterysta, osmoza i tutaj redukuje dziewięćdziesiąt dziewięć procent zanieczyszczeń. I to mnie trochę martwi, wolałbym sto procent, żeby woda miała zero zero. Ale mamy podgląd urządzenia. Patrzcie, jakie kompaktowe, ładne, idealne, żeby wpakować je do szafki pod zlewem i żeby się kobieta nie przyczepiła, że jakieś badziewie żeśmy zamontowali, to jako tako wygląda. Widzę, od góry jest membrana i trzy pojemniki na filtry. Zaraz sobie poczytamy, co to są za filtry. Mamy tutaj na wylocie miernik T D S i mamy jakiś barometr. czterysta litrów na dobę. No trochę mało, bo jesteśmy przyzwyczajeni, wiecie, teraz w tysiącach się to liczy. Tu jakoś symbol, jakiś symbol czystej wody i produkcja około zero przecinek trzy litra na minutę. Sprawdzimy. Co tu jest jeszcze? O właśnie, co jest w środku? Filtr P P, czyli sedymentacyjny wstępny, wystarczający na sześć miesięcy. U D F. Aha, może bo to już, <laughs> bo to jest po niemiecku, może zjadę sobie na angielski. U D F Carbon Filtr, czyli filtr węglowy. Potem C T O Carbon Filtr, czyli też filtr węglowy. R O membrana, no to zależnie od produkcji wody. Tak, to jest różnie, ale na pewno koło roku powinno wytrzymać.
E, I tu jest, mamy o, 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 jeden do jednego, jeden do półtora, czyli powinniśmy mieć na jeden litr wyprodukowanej wody, brudnego i brudnej wody od litra do półtora, czyli no taki średni wynik, ale no nie jest to jeden do czterech, tak? Czyli to pewnie zapewnia nam pompa, bo te najtańsze filtry czym się różnią? Nie mają pompy i na litr czystej wody produkują cztery litry odpadu i to jest słabo, więc tu jest tak w miarę. Eee, od jeden do czterech barów widzę praca, od pięciu do czterdziestu pięciu stopni temperatura wody. Jak to wygląda? dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Membrana, poliester, coś tam i wymiary, to zaraz Wam pokażę z drugiej strony. Moc czterdzieści osiem watów, w trybie standby od jeden do dwóch zżera i dwadzieścia cztery wolty do pracy potrzebne. I tu mamy wymiary. Szerokość urządzenia trzydzieści pięć i pół centymetra. Ładnie to wygląda. Głębokość dwadzieścia dwa i wysokość czterdzieści cztery. Deutschland, G M B H, ok. Wszystko jak trzeba. Dobra, no to co w środeczku? Bardzo mnie to ciekawi, jak to wygląda na żywo. Na zdjęciach prezentuje się naprawdę dobrze. Estetycznie. Zenek esteta się znalazł. Łomatko. Tu dostajemy certyfikat, że ktoś tym się bawił i to testował, czyli pewnie będzie woda. O, to jest fajnie w całości. <laughs> To ja tak lubię. Chodź. Fik. I na dół tak wrzucone to wszystko luzem. Trzy. Sporo tego, ale tak ciepnięte tak se do pudełka transportowego. Dobra. Najważniejsze oczywiście na koniec, bo kogo to obchodzi, nie? <laughs> Zenek to was lubi w niepewności trzymać. Komplet dwóch wężyków białych. Szkoda, że one nie są, wiecie, czerwony jako odpad, niebieski jako woda z wodociągów, a biały to taka czyściutka. No trudno, trzeba się do czegoś przyczepić. Klucze do tych pojemników na filtry, klucz do membrany. Sama membrana. Możemy sobie wpisać, kiedy żeśmy ją wymienili. Tu jakieś instrukcje. Zenek, może chociaż raz przeczytasz, zanim coś popsujesz. Patrzcie, naklejki. To jest fajne. Naklejamy sobie na korpusy i wiemy, kiedy mamy wymienić. P P C jeden C dwa. Instrukcja do T D S-a, jakby ktoś nie umiał obsługiwać. Nieźli są, bo od razu dwójka, a nie zero. Prosty, banalny montaż. Mam, używam, jest spoko.
I to jest najważniejsze, czyli co nam tu dają z akcesoriów. Już widzę coś fajnego. A czego ja nigdy nie umiem tego. O. Dobra. Jest fajnie, bo dają kranik, czyli sobie zakręcamy, woda nie leci. Ciekawe, czy jest zawór czterodrożny, żeby, no wiecie, jak nie ma zaworu czterodrożnego, mimo że zakręcimy produkcję czystej wody, to i tak ta woda tam się przelewa przez membranę do, do kanalizacji. I to jest słabe. Trytytki, trytki do związania przewodów. O proszę, jakie przyłącze. Chociaż ja osobiście wolę przyłącza plastikowe, są szczelniejsze, ale tu mam metalowe z uszczelką. Fiu, fiu, ładne. To jest bardzo szerokie. To jest na pewno nie, chyba nie na prysznic. Sprawdzimy. Ja to się zawsze gubię, wiecie, w tych hydraulicznych sprawach. A tu w ogóle są zestawy stalowe. Chodź tu. Co to jest? To jest łącznik, to nie jest dławik przepływu. I tutaj zasilanie. Nie wiem jak z rozmiarami, czy niepotrzebna przejściówka, ale jak macie do baterii wodę na przykład zimną pod zlewem, to odkręcacie baterię, ten wąż elastyczny, wkręcacie to, zakręcacie tu z góry do baterii i tu macie fik, fik, zasilanie wodą z wodociągów. Tu są tak zwane blokady, żeby się nie wypięło. To może je damy sobie tu. Zestaw kołków montażowych, takich widzę mizernych. To jest bardzo ważne, jak sobie zorganizować odpływ brudnej wody. Jak macie syfon i macie rurę pod, pod umywalką, to to się nawierca, nakłada. Znaczy pierw to się przymontowywuje na szczelno do tego syfonu, potem się tu przewierca i odpad leci nam bezpośrednio do syfonu. Spoko, solidne, porządne. Ja do tej pory wyciągam czerwony wężyk i podlewam nim ogródek, jak się produkuje woda. Dobra, to to nam nie jest potrzebne. Spróbuję użyć mojej instalacji, chyba że to będzie potrzebne. Dobra, samo urządzenie. Fajnie, że w całości. Fik, fik, fik. No piękne jest, powiem wam. Już widzę zawór czterodrożny, jest ok, jest pompa. Wszystko jak trzeba. E, no to wygląda, powiem wam. To wygląda. No powiem wam, piękne. Ech, tu mamy C dwa.
Tu mamy C jeden, a tu mamy wstępny. Tu mamy input, czyli tu wychodzi nam co? Input to jest... A, tu mamy zasilanie z wodociągu, czyli leci nam przez filtr wstępny, leci nam pewnie przez C jeden, przez C dwa. Tu mamy jakiś barometr. Tu mamy nasz T D S-ik, bo tutaj leci nasza czysta woda. Bateryjka wpięta. T D S-ik. Działa. zero pokazuje, zero. Git. I co tu mamy od góry? Tu mamy jakiś zawór, który jest zamknięty. To pewnie płukanie. Hmm. Dokładnie. Tu widzę zawór od płukania, czyli trzeba go odkręcić. Potem się go zakręca i woda leci przez ogranicznik do ścieku. Dobra, to my sobie na początek to otworzymy. Tutaj widzę, myślałem, że to jest zawór czterodrożny, ale to jest czujnik wysokiego lub niskiego ciśnienia. Tu mamy zasilanie. Odwróćmy to. Tu mam membranę, trzeba ją zamontować. A co mamy? Od kuchni. Od kuchni. Tu jest kolejny jakiś elektrozawór. Tutaj następny. Więc tu coś może być pokombinowane. Pompa, zasilacz. Wszystko jak trzeba. No dobra, to pora to spiąć, żeby działało. Idealnie to przyłącze pasuje do mojego kranika. Proszę, podłączone. Zobaczymy, czy będzie ciekło, jak tylko włączymy wodę. Cieknie jak cholera. Trzeba dokręcić kluczem. Dlatego nie lubię tych metalowych. Wolę plastikowe złączki. No, mimo że dokręciłem na maksa, to i tak trochę cieknie. Ale ja tam mam miskę. Widzicie, jak cieknie? Z plastikiem nie ma tego problemu. Dobra, napełnia się nasze urządzenie, żeby mi zaraz nie pofrunęła. To jest odpad, to my sobie odpad przygotujemy. Dobra, to jest odpad. Zaraz będziemy go oglądać. To jest czysta. O, i widzę, Zenek też coś nie dokręcił, bo tu mi skądś cieknie. Ech, ta woda. Zawsze coś cieknie.
No ja się trochę śpieszę teraz, ale bo mam coś do roboty, ale może mi się uda. A jak się Zenek śpieszy, to nic nie działa. Dobra, to jest woda czysta. Włączmy to do prądu, zobaczymy, co się stanie. Skąd to ciekło? O, fajnie mi tu cieknie. Dobra, już wiem skąd. Ciekło z membrany. Teraz powinno być ok. Na koniec płukania puszczamy przez membranę. Widzę, ciśnienie odpadu spadło trzykrotnie. A czystej jeszcze nie ma, bo się musi przebić przez membranę. Czy coś kapie? Nie, poza przyłączem wszystko jest ok. To ja sobie idę po drugi pojemnik do testu. Czysta, brudna woda. Ok, woda przebiła się przez membranę, ale to też trzeba będzie poczekać z pół godzinki. Bo zobaczcie, jak na razie leci. To jest odpad, a to czysta woda. No to powiem wam słabiutko. Wracam tu za pół godziny. <laughs> O, przyspieszyła w sumie. Teraz widzę. A za pół godziny powinno być spoko. Minęło pięć minut i powiem wam, to jest bez żywicy. A woda nie jest taka zła. cztery, pięć, trzy, cztery. Kurde. Bez żywicy taki wynik? Niektóre filtry po żywicy tak pokazują. <laughs> Dobra, wrócę tu za dwadzieścia pięć minut. Zobaczymy, czy się jeszcze poprawi. Ja mam chwilę czasu, to nawet jak się nie poprawi, to zawsze możecie sobie na wylocie dołożyć coś takiego. Tutaj. Ten T D S-ik dać na końcu i będzie zero zero. I tu mamy żywicę do połowy zużytą. Zobaczcie, dół jest jeszcze czysty, góra już brudna, zużyta, ale nic, tylko to napełnić czystą żywicą i będzie zero. No dobra, wracam za dwadzieścia minut. Słuchajcie, minęło, minęło dziesięć minut. Przewodność zero jeden. Bez żywicy. Kosmos. A ja myślałem, że tu będzie... Huh. No, wyłączyło się.
Ty, patrzcie. Ja jestem w szoku. Trzy. Bez żywicy. Jeden. No ten kurde C dwa to może jednak żywica jest. Coś mi się tak wydaje. <laughs> Napisali karbon, ale to jakiś taki żywiczny karbon. No dwa. Dwa to super. No powiem wam kosmos. Nie minęło piętnaście minut, jest zero. Czyli ten karbon to jakaś kurde żywica, <laughs> bo nie wiem. Ciśnienie. Dalej jest zero. Super. To nie potrzebujemy tego tuningować. Ha? A ty Zenek. Eś ty Zenek. Dobra, zobaczmy jak to w ogóle leci ta woda. Czysta, brudna. No. tysiąc dziewięćset to to nie jest, nie? Ja tu widzę odpad dwa do jednego jak nic. Ale jest zero, także spoko. No to co? Zbadajmy sobie prędkość tego cuda. Tylko muszę to zanieść sobie do garażu. A, zakręcimy i zobaczymy, czy przestanie lecieć odpad, czy jest zawór czterodrożny. Ha. Poczekajmy chwilę. Poczekajmy chwilę. Ty, wyłączyła się pompa. Wyłączyła się, czyli jest spoko, patrzcie. Pompa już nic nie pompuje. To już jest resztka. Coraz słabiej to kapie. Posłuchajcie. Nic nie pracuje, jest nabite. Jest w prądzie. Tam oczywiście mi kapie. Ale urządzenie się wyłączyło, także super. No to bomba przestała lecieć. I odpad przestał lecieć. Zarąbiście, super opcja. No to pora na test, jak to szybko napełni. Spuszczę trochę to ciśnienie, żeby nie było oszukane. O, niech poleci teraz po... <laughs> Niech zacznie po prostu lać normalnie, dobra. Jest zakręcone i lecimy. Trzy, ale tutaj porobimy mokro. Trzy, dwa, jeden, go! To jest naczynie półtora litrowe z zaznaczonym litrem. To jest naczynie litrowe. Więc oglądamy, ile jest odpadu, ile czystej. Przewodność, przypominam, zero. Już po piętnastu minutach odpalenia po membranie i tam chyba z piętnastu minutach płukania. Nie no, widać jednak, że odpad tutaj leci mocniej. A wy w ogóle to widzicie? Dobra, widzicie.
No to myślałem, że to będzie gorsze. Po pierwsze myślałem, że przewodność to będzie tak z pięć, a jest zero. Podejrzane jest to, bo wygląda to jak zapakowana żywica, bo ja powiem wam, w tym dużym żywica jest też dokładnie w takim czymś, tylko cztery razy większym, nie? Czyli to nie jest żaden karbon, tylko po prostu żywica. Może tak, może oni to tak nazywają, nie? Zaraz będzie pół litra i brudnej też jest pół litra. Czyli spoko. No teraz jak tak patrzę, to leci tak samo, nie? Widzicie? Takie było moje chyba mylne pierwsze wrażenie, że odpad leciał mocniej. No, spoko loko. Zaraz mi się nazbiera pełna miska wody. <laughs> Nie, jednak widzę, odpad leci mocniej, bo tu zaraz będzie litr, a tu mamy dopiero zero przecinek sześć. No nie muszę tego trzymać. No, prędkość nie będzie zabójcza. Coś czuję. Jak chcecie zabójczą prędkość, to tam jest. trzy tysiące osiemset. Wow. No, litr odpadu zaraz będzie, a czystej zero przecinek siedem. Dobra, mamy litr odpadu, trzysta zero, raz, dwa, trzy, zero siedem. Eee, gdzie mnie się to wypinasz? Ale nie jest głośne. Powiem wam, że głośniejsza jest y, tamta większa arka. To jest takie cichutkie. Spoko. Jak to sobie zamontujecie pod zlewem, babucha was nie zastrzeli, że jakiś odpaliliście kombajn, nie? Brudne jeden, dwa, a tu mamy osiemset pięćdziesiąt. No to będzie tak, jak producent mówił. Coś czuję, że jeden do półtora. Ja umówmy się, że dzisiaj może jakby nie jest jakoś super ciepła ta woda, ma z osiem stopni, może jak miała z dwanaście albo z dziesięć, byłoby jej lepiej. Taką słyszałem ostatnio teorię, że jeżeli im cieplejsza woda, tym to wydajniejsze jest. Dobra, mamy koniec, czyli jest jeden do półtora. Ja wyłączam prądą, żeby mnie to nie pompowało. O! Dokładnie, litr do półtora. Ha! Przyjemne, przyjemne urządzenie, bardzo ładne, zgrabne. No nie jest tak wydajne jak to z tyłu, ale co kto lubi, można sobie kupić takie, można takie. No co wy myślicie, ja tylko pokazuję. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się cieplutko, cześć!